Szanowni Państwo, 8 marca, w Dzień Kobiet, tuż obok budynku Sejmu otwarto przychodnię aborcyjną. Za jej powstaniem stoi organizacja Aborcyjny Dream Team. Zapraszam na kolejny odcinek projektu LIFE. Przypatrzmy się temu szaleństwu bliżej. Na samym początku muszę nawiązać do faktu, że do otwarcia doszło w Dniu Kobiet. Zwolennicy aborcji podkreślają, że prawo do zabiegów przerywania ciąży jest prawem każdej kobiety i nie jest niczym złym. Nie muszę Państwa przekonywać, że przecież nikt nie pyta nienarodzonych dziewczynek o to, czy chcą zostać abortowane. Czy gdyby oddać im głos, również byłyby za aborcją? Szanowni Państwo, stoimy w obliczu politycznej zawieruchy. Za nami kilkanaście miesięcy rządów koalicji 13 grudnia, która obiecywała przecież legalizację aborcji do 12 tygodnia ciąży. Projekt ten na szczęście został zamrożony przez Sejm. Premier Donald Tusk już w sierpniu 2023 roku mówił, że będzie próbował obejść obowiązujące prawo. W ten sposób, kładąc na szali życie nienarodzonych dzieci, chciał kupić sobie głosy wyborców żądających prawa do aborcji. To zachowanie skandaliczne, bestialskie i niemal diaboliczne. Nadmienię tutaj, że Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy i kandydat Platformy Obywatelskiej w zbliżających się wyborach prezydenckich, również jest za wprowadzeniem aborcji na życzenie. Drodzy Państwo, trzeba stanowczo mówić, że otwarcie przychodni aborcyjnej stoi w sprzeczności z obowiązującymi przepisami. Artykuł 152 Kodeksu Karnego jasno mówi, kto za zgodą kobiety przerywa jej ciążę z naruszeniem przepisów ustawy, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Przychodnia funkcjonuje, choć w świetle obowiązującego prawa nie powinno to mieć miejsca. Warto też podkreślić, że pracownicy przychodni deklarują, iż aborcje farmakologiczne odbywają się bez asysty personelu medycznego. Co to oznacza w praktyce? Że nikt, absolutnie nikt nie weźmie odpowiedzialności za sytuacje, w których życie i zdrowie kobiet połykających środki wczesnoporonne zostanie zagrożone. Kto odpowie za powikłania aborcyjne? Kto będzie pociągnięty do odpowiedzialności karnej, gdy nie daj Boże, któraś z kobiet zgłaszających się po tabletki aborcyjne umrze? Kto będzie odpowiedzialny za szkody psychiczne kobiet decydujących się na aborcję?
Zdaje się, że założyciele przychodni nie myślą o konsekwencjach i bezpieczeństwie kobiet i dzieci. Za to doskonale umieją manipulować opinią publiczną. Szanowni Państwo, środowiska proaborcyjne często podnoszą zarzut o niedostatecznym wsparciu matek z niepomyślną diagnozą prenatalną. Mówią o braku odpowiedzialnego wsparcia dla rodzin, które zmagają się z niepełnosprawnością dzieci. Ale czy któraś z tych proaborcyjnych organizacji podejmuje realne działania w celu poprawy ich warunków? Aborcja nie jest rozwiązaniem w obliczu trudnej sytuacji zdrowotnej poczętego dziecka. Za to zawsze jest dramatem śmierci niewinnego, a nierzadko i poważnego kryzysu zdrowotnego rodziców, zwłaszcza matki. Zapraszam do zaglądania na naszą stronę internetową, śledzenia nas w mediach społecznościowych oraz subskrypcję kanału na YouTube.